Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Rdza na pojeździe jest częstym zjawiskiem, zwłaszcza jeśli mieszkasz na północnym wschodzie, tak jak ja. Wraz ze zmianą por roku i ostrymi zimami, stosowanie soli do zwalczania oblodzenia dróg i chodników sieje spustoszenie w codziennej jeździe. Sol, jeśli nie zostanie spłukana po jeździe po pokrytych sola drogach, szybko zje metalowe panele, z których składa się pojazd. Stworzyłem ten artykuł, aby pomóc ludziom wybrać odpowiednie narzędzia i materiały do naprawy zardzewiałego błotnika lub panelu nadwozia. Jestem pewien, że możesz zaoszczędzić czas i pieniądze, jeśli jesteś poręczny i potrafisz postępować zgodnie z prostymi instrukcjami. Podążaj za mną, a znajdziesz samouczek, który pozwoli ci naprawić rdzę i sprawi, że twój samochód znów będzie wyglądał jak nowy. Samouczek krok po kroku, pierwsze zacznij od oczyszczenia naprawianego obszaru woda z mydłem, a następnie zmywaczem do tłuszczu i wosku nałożonym miękka szmatka. Użyłem Restoration Shop Custom Shop Series K W dziewięćset jeden. Pozostawić do wyschnięcia. dwa. Używając jeden niebieskiej taśmy maskującej, oklej naprawiany obszar taśma, zachowując jak najmniejszy obszar naprawy. Trzecie, przeszlifuj zardzewiały obszar papierem ściernym o ziarnistości sto osiemdziesiąt, a z wszystkie ślady rdzy znikna i pozostanie goły, błyszczący metal. Czwartą, wymieszaj wypełniacz zgodnie z instrukcjami producenta. pięć. Nałóż cienka warstwę wymieszanej szpachlowki na naprawiany obszar. Należy działać szybko, ponieważ wypełniacz zacznie twardniec. Szóste, pozostawić wypełniacz do wyschnięcia zgodnie z instrukcjami producenta na opakowaniu. siedem. Po całkowitym wyschnięciu szpachlowki, przeszlifuj ja papierem ściernym o ziarnistości osiemdziesiąt, a Z będzie prawie gładka. Ósme, kontynuuj szlifowanie obszaru papierem ściernym o ziarnistości sto osiemdziesiąt, aby usunąć silne zadrapania po papierze ściernym o ziarnistości osiemdziesiąt. Dziewiąte, zakończ szlifowanie papierem ściernym o ziarnistości osiemset, tym razem stosując wodę, aby usunąć rysy pozostawione przez papier ścierny o ziarnistości sto osiemdziesiąt. Dziesiąte, spłucz powierzchnię i pozostaw do wyschnięcia. Na tym etapie wszystko powinno być gładkie i gotowe do nałożenia szlifowalnego podkładu. Jedenaste, nałóż podkład w trójcienkich warstwach, pozostawiając kilka minut między warstwami, aby uniknąć kapania i zacieków. Pozostawić do wyschnięcia na trzydzieści minut. Dwunaste, lekko przeszlifuj podkład papierem ściernym o ziarnistości osiemset, nakładając wodę za pomocą butelki z rozpylaczem, a Z obszar będzie gładki. Trzynaste, spłukać powierzchnię i całkowicie wysuszyć. Za pomocą miękkiej szmatki nanieść na powierzchnię środek do usuwania wosku i tłuszczu i pozostawić do całkowitego wyschnięcia. Czternaste, nałożyć dopasowana kolorystycznie farb w trójcienkich warstwach lub do momentu całkowitego pokrycia podkładu i braku widocznego podkładu. Pozostawić farb do utwardzenia na co najmniej trzydzieści minut.
Piętnaste. Nałożyć lakier bezbarwny w trójcienkich warstwach, pozostawiając kilka minut pomiędzy warstwami. Pozostaw lakier bezbarwny do utwardzenia na co najmniej czterdzieści osiem godzin przed przejściem do następnego kroku. Szesnaste. Gdy lakier zdąży odpowiednio stwardnieć, przeszlifuj go papierem ściernym o ziarnistości trzy tysiące rok. Pamiętaj, aby szlifować tylko w jednym kierunku, ponieważ pomoże to usunąć wszelkie drobne zadrapania. Siedemnaste. Używając polerki D A i miękkiej piankowej podkładki, nałóż niewielka ilość masy ściernej i wykonaj trzy przejścia przez obszar naprawy i sąsiednie obszary. Osiemnaste. Teraz nałóż paste polerska w taki sam sposób jak powyżej. Dziewiętnaście. Umyj i wysusz cały pojazd, a następnie nałóż warstwę ulubionego wosku lub uszczelniacza. To powinno zakończyć naprawę i sprawić, że pojazd będzie wyglądał jak nowy i będzie chroniony przez następne sześć miesięcy. Pamiętaj, aby nakładać wosk lub uszczelniacz co sześć miesięcy na świeżo umyty pojazd. Najnowsze przemyślenia, dziękuję za śledzenie mnie. Mam nadzieję, że naprawa przebiegła pomyślnie, a jej wyniki są doskonałe. Zapraszam do dzielenia się komentarzami poniżej i dołaczania wszystkiego, co Twoim zdaniem mogłem pominać. Wypatruj więcej interesujących artykułów na temat naprawy pojazdów w przyszłości. Udanej podróży!